Przykucnąłem dlatego, żeby pokazać Wam, w jakich warunkach ja tu się muszę przedzierać. Witam Was serdecznie. Znajduję się w niedużej wsi Grzebienicko w Wielkopolsce. Kiedy sobie tak przeglądałem mapę w poszukiwaniu jakiegoś ciekawego cmentarza ewangelickiego, no to akurat znalazłem to miejsce. No mówię sobie, dobra, no cmentarz, no pewnie jak cmentarz za dużo nie będzie, ale jest tu kilka ciekawostek związanych w ogóle z tą miejscowością przy samym cmentarzu już, że myślę, że warto, żebym wam to opowiedział. Chodźcie ze mną. Tak naprawdę to cmentarz typowo pasuje właśnie, jeżeli idzie o położenie, czyli na górce. Zobaczcie, jak się fajnie wchodzi. Szkoda, że jednak troszkę śmieci jest po drodze. No wejście magiczne, bym powiedział nawet. Zimno jest, mimo że jest słoneczko. W końcu mamy początek listopada. No i tutaj mamy wejście na cmentarz. O dziwo, jeszcze te filary od bramy się ostały. I tak szczerze mówiąc, boję się, czy to nie było najciekawsze, jeżeli idzie o ten cmentarz, ponieważ jest strasznie, ale to strasznie zakrzewiony. Podejrzewam, że on wygląda tak, jak kiedyś spotkałem pana, który na mapach niemieckich znalazł cmentarz w Żabinku, że on mógł wyglądać dokładnie tak samo, że no tutaj jest wszystko przejęte już przez naturę. Jest taka gęstwina, że ja sobie nie wyobrażam, co tu musi się dziać latem. No bardzo ciekawie.
Z tego co pamiętam, to cmentarz zajmuje 0,8 hektara. Ktoś tu pisał, że... O, tu jest ciekawostka, zaraz wam powiem. Ktoś pisał, że ponad 30 nagrobków tutaj gdzieś znaleziono. Może i znaleziono. Ale nie jest to takie łatwe. Nawet udało im się rozczytać niektóre nagrobki. Oj, się uderzyłem. Powiem wam, byłem wczoraj na innym cmentarzu ewangelickim, no w dużo lepszym stanie. Też była taka jama. I tam było widać kości. Tutaj całe szczęście tego nie ma. Jest tylko śmietnisko. No ale ciekawe, czy przez tą dziurę możemy rozumieć, że szukano tu jakichś skarbów. Bo na pewno kiedyś szukano. A tutaj za to jest rzecz w miarę chyba zachowana. Nie najgorzej. Pełno śmieci niestety. Jest to pomnik upamiętniający Wielką Wojnę, poległy w Wielkiej Wojnie, czyli w pierwszej wojnie światowej. No, coś jednak zostało, całe szczęście. Jednak powiem wam, że to, co mnie skłoniło, aby przyjechać tutaj, to co powiedzieć historię bardzo ciekawą pewnej takiej płaskorzeźby, która właśnie została znaleziona na tym cmentarzu. Historia niecodzienna i dosyć śmieszna, więc od razu może przenieśmy się tam. A to właśnie tutaj. Zobaczcie. To jest coś właśnie, po co tutaj przyjechałem dzisiaj, żeby wam pokazać. Tu jest zatarty napis, zaraz powiem dlaczego. Wyobraźcie sobie, że tutaj ksiądz, proboszcz właściwie z nieopodal ze wsi, który jest rzeźbiarzem i te kamienie, które tutaj widzicie wszystkie, które wam już na pewno pokazałem wcześniej, właśnie on tutaj postawił. To na tym cmentarzu został znaleziony taka metalowa płaskorzeźba tego oto jegomościa. Okazało się, że jest to rycerz, właśnie wam napisałem jaki, który żył w wieku XV i XVI. A sentencja, która tutaj była zmazana, to było mniej więcej pocałuj mnie w dupę, którą wypowiedział do jakiegoś bodajże też duchownego. I co ciekawe, duchowny tutaj nieopodal parafii postanowił właśnie postawić tą oto tutaj rzeźbę, aby pilnowała grobów tych Niemców, którzy są na wzgórzu, bo to też był Niemiec, więc taka bardzo ciekawa historia i śmieszna zarazem.
No bo jakby nie patrzeć, no to ten tekst, który został zmazany, był wypowiedziany do duchownego. Cmentarz jak cmentarz, nic nie było widać, cały zarośnięty. Tu w ogóle macie pokazane, bo to jest właśnie na tej górce. Już nagrobków praktycznie nie było widać, ale historia z rycerzem, który pilnuje wejścia na teren cmentarza, myślę, że bardzo ciekawa, więc chociażby dlatego tutaj przyjechałem, żeby ją nagrać i Wam przedstawić. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.